Kolejne miejsce w Żelaznej. Przy S G G W. Oczywiście to pole, które jesteśmy, które należy do S G G W, jest ogrodzone siatką, więc nie będziemy wchodzić. W prostej linii mniej więcej. Stąd, jakbyśmy się dobrze przyjrzeli, za tymi pierwszymi drzewami znajduje się taki nienaturalny kopczyk, taki kurhan, który, w który, na środku którego znajduje się krzyż. Biorąc pod uwagę fakt, że po pierwsze na mapach jeszcze w okresie drugiej Rzeczypospolitej ten teren, ten krzyż i ten kopiec jest oznaczony jako cmentarz. Tu w okolicy również toczyły się walki w czasie pierwszej wojny światowej. Możemy domniemywać, że jest to zbiorowa mogiła. Jeżeli to jest zbiorowa mogiła, może to jest zbiorowa mogiła żołnierzy rosyjskich, może niemieckich, nie wiemy. Albo jeszcze nasuwa się taka myśl. Powstanie styczniowe, tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci rok. Może tutaj leżą też powstańcy styczniowi. Do takich wiadomości dotarliśmy, do, do takich y, historii dotarliśmy właśnie prowadząc ten projekt. Groby cmentarza, inwentaryzacja grobów cmentarzy z okresu pierwszej wojny światowej. Również Nasunęła się nam myśl, że to może być też mogiła powstańców styczniowych.